Po hymnie. Pięknie, pięknie odśpiewaliście hymn. Chyba e, rodzice, dziadkowie są z Was bardzo dumni, prawda? Także już zapraszam na Wasze występy.
Poniatowski i patriotów grupa niemała pierwszą konstytucję dla Polaków przygotowała. Właśnie w dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dokonano
Trzeci maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita.
Umaiły się dziś pierwszego maja łąki, pola i w ogrodach drzew. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodył chórem z ludźmi rozśpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radosna, głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny trzeci maju.
To nasza flaga, barwy znajome, na górze białe, w dole czerwone. Czerwień to walka, miłość i wierność, a biel to czystość oraz szlachetność. Czerwień to tarcza, a biel to orzeł. Skąd to wiadomo, sam sprawdzić możesz.
Popatrz na godło, mały Polaku, w tarczy czerwonej jest orzeł biały. Słuchaj, mazurka pieśni znajomej, o tym, że Polska jest naszym domem. Stojąc na baczność w hymnie śpiewamy, że jest ojczyzną, którą kochamy.
Serdecznie zapraszamy na występy w wykonaniu dzieci z naszego przedszkola. Jako pierwsze wystąpią przed Państwem Wesołe Słoneczka, które przygotowały układ taneczny.
Do piosenki pod tytułem Lipka.
Scenę zapraszamy wesołe krasnoludki, które zaprezentują swoje zdolności taneczne do utworu Czerwone Jabłuszko.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż, czemu ty, chłopaku, krzywo na mnie patrzysz? Jeśli za wodą, każdy za wodą, Uciekaj, dziewczyno, bo cię pobodą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże Maryś, chodźże, chodź. Czerwone jabłuszko upadło pod łóżko, spodobało mi się, Jasiowe serduszko. Gęsi za wodą, kaczki za wodą. Uciekaj dziewczyno, bo cię powodą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże Maryś, chodźże chodź.
Czerwone jabłuszko upadło, upadło, kogo ja kochałam, jeszcze nie przepadło. Gęsi za wodą, kaczki za wodą. Uciekaj dziewczyno, bo cię powodą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże Maryś, chodźże chodź. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże Maryś, chodźże chodź. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże Maryś, chodźże chodź. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek,
Chodźże Maryś, chodźże, chodź.
Wesołe gwiazdeczki zatańczą do utworu Kukułeczka. Serdecznie zapraszamy.
Kukłeczką, gdzieżeś to bywała, gdzieżeś to bywała, gdzieżeś to bywała, żeś tak długo u nas nie kukała, u nas nie kukała. Ku, ku, ku. La, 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 la. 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 Bywałam ja w lesie na jaworze, w lesie na jaworze, w lesie na jaworze i kukałam, gdzie mój Jasio orze, gdzie mój Jasio orze. La, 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 la. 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 Kukałam ja w lesie na leszczynie, w lesie na leszczynie, w lesie na leszczynie i kukałam Jasiowej dziewczynie, Jasiowej dziewczynie, ku, ku, ku.
A teraz na scenę zapraszamy wesołe skrzaty. Nogi same rwią się do tańca, słysząc rytm piosenki Ech, Poleczko.
Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela zawsze gra. By potańczyć przy staweczku, matuś jej nie puściła. Jak tu słuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwi się do poleczki, ale matuś będzie zła. Słonko wstawie, spać się kładzie, lecz muzyka Dalej gra, nie usiedzi nikt na ławie i Zosieńka nadstawna. Proszę chłopcy, panieneczki, tańczyć do białego dnia. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Porwał Zosię chłopiec stany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich rad. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także a serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Matula mnie obije, niech się gniewa, co mi tam. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał, ruszysz tam. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ech, Poleczko, ty Poleczko, twoje nóżki cały świat popromienią jak słoneczko, co uprzecie każdy raz. Leć Poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w rytm Poleczki, już nie będzie na mnie zła.
Zobaczyliśmy już prawie wszystkie tańce na ludową nutę. Jako ostatnie wystąpią dzieci z grupy Wesołe Elfiki, które zatańczą trojaka.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, dziś wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia to niedaleko i przygód wiele, na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare i piękny Wawel, obok Wawelu miasto zło. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, bo słodki zapach pierników kusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku, skąd żaden morzem można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty.